Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia choćbym dał nie przyjmiesz. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony, pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. W krainie życia będę widział Boga. W krainie życia będę widział Boga. Miłuję Pana, albowiem usłyszał głos mego błagania, bo skłonił ku mnie swe ucho w dniu, w którym wołałem. W krainie życia będę widział Boga. Oplotły mnie więzy śmierci, dosięgły mnie pęta otchłani, ogarnął mnie strach i udręka. Ale wezwałem imienia Pana, Panie, ratuj moje życie. W krainie życia będę widział Boga.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W krainie życia będę widział Boga.
Prośmy Boga, aby pobłogosławił grób naszego brata. Miłosierny Boże, który dajesz odpoczynek duszom wiernych, prosimy Cię, pobłogosław ten grób i uwolnij od wszystkich grzechów duszę Bolesława, którego ciało tutaj składamy, by mógł razem ze świętymi bez końca radować się w Tobie przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Wypełniając chrześcijański obowiązek pogrzebania ciała ludzkiego z wiarą, błagajmy Boga, dla którego wszystko żyje, aby ciało naszego brata wskrzesił w chwale i powołał go do społeczności świętych. Prośmy o to w cichej modlitwie. Nasz Pan Jezus Chrystus powiedział: ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Ożywieni tą wiarą, módlmy się wspólnie do Zbawiciela za naszego brata. Boże, Ty płakałeś nad śmiercią Łazarza, pociesz tych, którzy płaczą nad śmiercią Bolesława.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty wskrzeszałeś zmarłych do życia, obdarz naszego brata życiem wiecznym.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże, Ty obmyłeś naszego brata wodą chrztu i w sakramencie bierzmowania obdarzyłeś go Duchem Świętym. Przyjmij go do grona swoich wybranych.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty posilałeś naszego brata najświętszym ciałem Twoim. Daj mu udział w uczcie Twojego królestwa.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jezu, Ty widzisz, że cierpimy z powodu śmierci naszego brata. Daj nam pociechę płynącą z wiary i umocnij w nas nadzieję życia wiecznego.
Wysłuchaj nas, Panie.
Zjednoczeni z wszystkimi wiernymi, którzy nas poprzedzili do wiecznej Ojczyzny, módlmy się, jak nas nauczył nasz Zbawiciel.
Ojcze nasz,
któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Boże, Ty dajesz ludziom życie i zmartwychwstanie. Wysłuchaj prośby, które my grzeszni z bólem zanosimy za Twojego sługę Bolesława. Wyzwól go z więzów śmierci i daj mu udział w radościach raju przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Niech was błogosławi Bóg Ojciec wszelkiej pociechy, który stworzył człowieka i dał wierzącym nadzieję zmartwychwstania.
Amen.
Niech Bóg udzieli żyjącym przebaczenia grzechów, a wszystkim zmarłym światła i pokoju.
Amen.
Niech nam da szczęśliwe życie wieczne z Chrystusem, który prawdziwie zmartwychwstał.
Amen.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Niech Bóg da Tobie pić ze źródła wody życia. Prochem jesteś i w proch się obrócisz, ale Pan cię wskrzesi w dniu ostatecznym. Żyj w pokoju.
Drodzy zebrani, spotkaliśmy się dzisiaj w tych smutnych okolicznościach, by pożegnać świętej pamięci druha Bolesława Wójcik. Wiadomość o jego śmierci zaskoczyła nas wszystkich, szczególnie tych, którym był bliski. Nie jest łatwo żegnać strażaka, sąsiada, przyjaciela, szczególnie wtedy, gdy odchodzi człowiek tak ceniony i zasłużony. Druh Bolesław Wójcik od zawsze był oddanym i ofiarnym strażakiem. Swoją postawą i zaangażowa- zaangażowaniem stanowił wzór do naśladowania dla innych druhów. Zawsze był pomocny, życzliwy i koleżeński dla innych ludzi oraz dla strażaków. W sytuacjach trudnych godnie stawiał czoła ludzkim dramatom i tragediom. Na przestrzeni lat swej działalności w Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowym Worowie pełnił wiele funkcji. Zawsze swoje obowiązki wykonywał ze szczególną sumiennością.
W swej wieloletniej służbie społeczeństwu uczestniczył w wielu akcjach ratowniczo-gaśniczych, często ratował ludzkie życie, zdrowie i dorobek. Za swoją wyjątkową strażacką służbę został odznaczony państwowymi i związkowymi odznaczeniami. Jesteśmy Ci wdzięczni, drogi druhu, za to wszystko, co nam dałeś, że byłeś z nami, że służyłeś ludziom jako strażak, że zawsze mogliśmy na Ciebie liczyć, na Twoją pomoc oraz radę. Cześć Twojej pamięci, druhu Bolesławie. Spoczywaj w pokoju.
Ja chciałbym w imieniu rodziny zmarłego, świętej pamięci Bolesława, wyrazić wszystkim uczestnikom dzisiejszego pogrzebu serdeczne słowa podziękowania. Bóg zapłać za udział w tej dzisiejszej uroczystości. Nie wszyscy mogliśmy zmieścić się w świątyni, ale wielu uczestniczyło również i w Eucharystii, w tych stacjach, które rozpoczynają pogrzeb. Pierwszej z otwartą jeszcze trumną, poprzez udział w Eucharystii. Dziękuję za udział w kondukcie żałobnym, również w tej stacji ostatniej, którą tutaj przy grobie zmarłego odprawiamy, za wszelkie zaangażowanie, poświęcony czas, by oddać tę ostatnią ziemską posługę naszemu bratu Bolesławowi. Serdeczne Bóg zapłać. Złożymy ciało naszego brata w grobie, ponieważ Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i odnowi nasze śmiertelne ciała na podobieństwo swojego ciała uwielbionego. Ufamy, że wskrzesi naszego brata, gdy przyjdzie w chwale.
Witaj, Królowo, Matko litości, nasza nadziejo życia słodkości. Witaj, Maryjo, Matko jedyna, Matko nas ludzi, Salve Regina. Nędzne my dzieci Ewy wołamy, do Ciebie, Matko, z płaczem wzdychamy. Niech nas pomaga Twoja przyczyna na tym padole, Salve Regina. Zwróć, pośredniczko, na nas wejrzenie, przyjmij łaskawie nasze westchnienie. Pokaż nam, Matko, swojego Syna w górnej krainie, Salve Regina.
Prośmy naszego Zbawiciela, by pobłogosławił krzyż, który wznosimy na grobie Jego sługi. Panie Jezu Chryste, Ty własną śmiercią zwyciężyłeś śmierć naszą, a przez swoje zmartwychwstanie przywróciłeś nam życie. Pobłogosław ten krzyż, który stawiamy na chrześcijańskim grobie, a ciało pod nim złożone wskrześ do życia w chwale, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi
i poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo ciałem się stało
i zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie,
a światłość wiekuista niechaj mu świeci.
Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.
Amen.
Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Zwycięzca śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu dnia trzeciego z rana. Naród niewierny trwoży się, przestrasza na cud Jonasza. Alleluja. Naród niewierny trwoży się, przestrasza na cud Jonasza. Alleluja.
Proszę złożyć w miejscu jego wiązania.
Popatrz, jak szybko mija czas. Życie twe też przeminie wraz. Życie to jedno, które Bóg ci dał. Wszystko przeminie tak jak sen. Troski, kłopoty skończą się. Powiedz, szczęśliwy będziesz ty. Powiedz, czy ty Jezusa znasz? Powiedz, szczęśliwy będziesz tam. Pomyśl, jak spędzasz życia czas. Powiedz, gdy życia skończysz bieg, przejdziesz na tamten drugi brzeg. Powiedz, szczęśliwy będziesz tam. Popatrz, jak prędko mija czas.
Życie Twe też przeminie wraz. Życie to jedno, które Bóg ci dał. Wszystko przeminie tak jak sen. Troski, kłopoty skończą się. Powiedz, szczęśliwy będziesz ty. Może jest smutna dusza twa, może pokoju w niej brak, może też trwoga dręczy cię. Jezus twój każdy widzi krok. Jezus rozjaśni każdy mrok. Jezus ukoi serca ból. Przyjdź do Jezusa cudnych ran. Powiedz Mu, co cię gnębi wciąż.